Żeby coś czuć, bo w tym wieku już tak nie ma takiego czucia, nie? Musisz jakieś wrażenia, albo młotkiem walisz, nie? Żeby między drzwi.
<laughs> O, jest.
No albo na szlifierkę, nie? Tam od spodu tak, o ten dzyndzelek taki, nie?
Dobra, my bronimy.
Tak jak ci mówiłem, pamiętaj, pamiętaj.
My bronimy, to snajper.
No.
O.
I tutaj od razu w lewo było. Tam w lewo.
Dawaj, Mordor Alfa.
Biegnę za marmikiem, bo nie wiem, mam bieg.
No czysto. Idę na plecy.
Kurna, tam nie korci, żeby mu Mordor, nie strzelaj tam do nich czasem.
Snajper! Snajper. Aha, nie można tam na respa do snajpera?
Nie, nie strzelaj. Bo to potem...
Bo mnie zabił stamtąd.
A lewą idzie na B, lewo na B. Tam moją stroną idzie, zabił mnie tam. Lewą, lewą.
Obiega lewą stronę, brawo, ej. Ekipa tam na B. Mordor, wbijają do nas chyba. Ta, wbił, Mordor wbił. Wdobij go, 4% ma, na schodach, cofa się.
Mhm. Już, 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 już. Poczekam na ciebie, wiesz?
Dobra, zbieg na dół, zbieg na dół, no, zbieg na dół. On tam czai się.
Poczekam na ciebie.
Plecy, ej, niebieski tam. Lewą idą cały czas.
Jest dwóch, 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 dwóch.
Tylko ten, niech im powiedzą, żeby na respie ten nie zabijali. Kury, zabili mnie, zabili, uważajcie, wchodzą.
Dobra, góra padła, góra padła. Ej, jesteśmy na górze, straciliśmy dach.
Wchodzą. Wchodzą, wchodzą.
Ja nie widzę, bo zadymili wszystko.
Zaraz się zrespimy tam, spoko, wezmę sobie teraz tego, szturmowca. Kto zeskoczył, no?
Lewa znowu, znowu lewa.
Kurwa, gdzie tu się wchodziło? A, okej. Dawaj, Mordor. Jesteś na górze?
No, po drugiej stronie. Jak się tam przechodzi? Uuu.
Kurna, ja pierniczę, nie zabiłem go. Dwóch jest. W środku, w restauracji na dachu.
Podkłada, podkłada.
Podkłada na B.
Plantują, plantują, brawo.
Kurwa, z tej lewej strony idą cały czas, no. Sami damy radę tam siedzieć.
Mordor jeszcze jeden, restauracja, wychodzi. Ej, Saliver, przejdź do nas na dachy, przesuń się.
Kurde.
Saliver, przesuń się na te dachy do nas już.
Wiem, już idę.
Ej, no w plecach tutaj, kurwa. I tylko... Dobra, ja zrobię to.
Dawaj, Mordor. No i zabij mnie.
A chcesz?
To ja się zrespię na tobie i rzucę ci ammo. Gdzie ty jesteś?
Okej.
Tutaj, dobra. Masz.
Brawo wszyscy ten. Mhm.
Uważaj!
Weź Devil, nie ten, nie.
Na dachy.
Podkładają, plantują.
Kurna, nie zdążyłem, sorry.
Kurde.
Są Mordor tam na tych dachach, gdzie my byliśmy. Musimy od Alfy wejść na te dachy, bo od Brawo jest ciężko.
Masz apteczkę. Wszedł tu jeden.
Ej, postaw czujkę, Mordor, tutaj.
Ja mam wsparciucha.
Mhm, okej. To rzuć ammo, co?
A, to podkłada.
Alfę plantują?
To teraz na alfę idą. Podłożyli.
Jezu, sorry, nie... No nie mogłem przejść tam, no.
Jezu. <coughs> Sorry. Rozbrajamy, rozbrajamy. Lewa, brawo obiegają.
Rozbrojony, dobra. Podkłada już.
Lewa, ten, na brawo, ej, na brawo, na brawo. Nie, nie wszyscy, nie wszyscy, bo na brawo nam podchodzą. Zostań tam, Pilchu, na brawo. Devil, jesteś dachy? Jesteś.
Macie tu ammo.
Kurna, te czujki, to wszystko, to po cholerę to przecież to. Bo tak jest ciężko się przekraść, że...
Nie, bez sensu, czuj.
Dobra, mordo, tym wejściem na nasze dachy wchodzą. Tym trzecim.
Na górze są, na dachu, po drugiej stronie, uważajcie, po drugiej stronie.
Druga strona dachy.
Skaczą na A, skaczą na A. Plantują.
Dobra, rozplantowuję to.
Jeszcze 9 tu.
Wygraliśmy.
Koniec.
No i dobra, wybijamy tak jak mówiliśmy, nie?
Czyli medyk.
Ej, Pilchu. Ej, Martina wie. Ona, tak jak ja tym środkiem tam biegnę na górę, to ona za mną niech biegnie.
Muszę sobie wziąć coś chyba szybciej szczelnego. Już tego.
Nie, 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 ej, słyszysz? Ona pobiegnie za mną i ty za nią. <laughs> No taki... Złapmy się za ręce. Nie, ona wie, no, gęsiego.
Tak, gęsiego.
Ona wie, ja pobiegnę środkiem na górę i ona wie o co. Ona ma tam też pobiec za mną.
Ale tutaj bez sensu. Rest jest właściwie przy punktach, nie?
Res jest przy punktach, a te czujki to masakra, przecież to widać ich jak no brzeźnia, no trochę trudno, no co ja na to poradzę.
Tutaj.
O, ej, zobacz, gdzie jest Martina? Gdzie ona jest?
Ale chujowy resp.
Ej, za mną niech biegną. Te saliwery tak jak ten, mówiliśmy.
Mhm.
No zajebiście rzuca.
Jeden na górze.
Dobra.
Zabili go.
Zabije się? Nie. Brawo. Savage.
Jestem na plecach, dawajcie, rozstrzygamy.
Kurde, chciałem czujkę wam no dobra, trudno. Mhm. Nie no, podniósł mnie ktoś. Przejdź, przejdź. <laughs> O. Dobra, zostańmy na tych dachach, tak? Zostańmy na tych dachach.
Będą rozbrajać.
Jezu! Ja ich nie mogę trafić. Plecy, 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 za mną biegnie. Dzięki. Ej, nie gincie bez sensu.
Dobra. 8, 7. Szybko pójdzie. Kurde, podnieśli mnie. <laughs> Na dach.
No ale co ja mam? Czym mam grać? No. Chwila, moment, no. Coś tu znajdę zaraz. Coś takiego mam.
Chodzi!
Ale uciekł na plecy nasze, czy gdzie?
Kurde. Aha.
Dobra, ej. Jesteście na dachach już?
Mhm.
No, już dawno.
Nie, bo ja zwiedzam po prostu ten. Zwiedzam te, kurwa, stragany. Chwila, moment.
<laughs> Boże.
Dobra, osłaniajcie to brawo, osłaniajcie to brawo, przesuńcie się na brawo.
Rozbraja.
Dobrze, że on dymny miał, to przynajmniej dymny mam.
Plantują alfę nasi.
Ale ich rozwalamy z tych dachów. Ja pierdolę.
Dobra, nie plantują.
Wchodzą, wchodzą, plecy, plecy.
Co to jest za broń?
Dobra, dostałem już.
Alfę nasi uzbroili. Trzymaj, nie ten, nie, nie, nie. Mhm.
Dobra, spoko, oni B będą biec.
O, ty. Kurde. <laughs> Aj, dobra, szkoda gadać. Szkoda gadać.
Dobra, teraz B.
Jesteście dobra, ja skoczę na brawo, ej. Plantuję brawo.
Kurde! No, dobrze mówiłeś, ale już za późno. <laughs> Ale ktoś go zabił.
Podniósłby wam, ale mam za daleko. <laughs> Sorry, no. O. Kurwa, jak stąd wyjść? Czekaj, daj tego Amtraka, ta, spoko.
Ty, aha, bo ty leżysz gdzieś nie wiadomo gdzie. Dobra, nie mogę cię podnieść. <laughs>
Ale dobra, ty, ja nie wiem, B jest na górze przecież, no co ty do mnie mówisz? No.
Ej, nie mogę tego bez C4 walić, nie?
Ten, jak pojedziemy?
Z czego?
Damy radę?
C4.
Nie, nie chuja.
No nie.
Okej.
Na ten, to lepiej nie używaj tam, olej to.
No spoko, tylko tak z ciekawości. Myślałem, że tylko broniące nie mogą używać.
Nie ma nikogo na Alfie, plantuj to.
Biegną rozbroić.
Przepraszam, gdzie to są drzwi?
No.
A, okej. Okay.
Tylko że ja to nie mogę ich spotkać, nie? Oni tak szybko giną, nie? Śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą.
Ja to nie wiem jak tam. Już Wuko podjeżdża.
<laughs>
Ej, chłopaki, nie tędy, nie tędy, źle wchodzimy. Niebiescy się wchodzą. Ale ma chwilę, tam gdzie pewnie.
Spokojnie, tu już jest Amtrak. Stoi, będzie się działo. Mhm, Gamer. Ale to nasze, spokojnie.
Kurwa.
Ja pierdzielę. Tam na ziemi leży. Ej, wiecie jak my możemy ich opiec? Ej, chodźcie ten, tak jak my Devil dachem wtedy. No, dawajcie. Czekaj, ja z Devilem, spoko, ja z Devilem wiem jak my tam przejdziemy. Nie gincie tam, Pilch, nie gincie na pałę. Czekajcie. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Na Devilu się respcie, na Devilu się respcie, na Devilu, od Devila tam zacznijcie.
Ale i tak już nas widział, wiesz? To już tak nic nie.
Dobra, spoko, ale to...
O kurwa, ja spadłem, no bo...
Są na tych dachach.
No banana. Kurde.
<laughs> Sorry, Mordor, sorry.
Fuck.
A tylko dwóch jest, czterech, dobra, nieważne.
Zapalające rzucajcie na tę flagę. Kurwa, na flagę, na ten M-kom.
Zadymione wszystko w cholerę, dobra.
Zapalające, zapalające rzucać.
Dobra, jest nasze. O Jezus.
Czekajcie.
Za długo.
Ja patrzę plecy, spokojnie.
No to chwilę.
No i zabił mnie, to nie wierzę, <laughs> Jednego, no jeden był. Już nie przez...
Dobra, koniec.
Ej no nie moja wina, ty, no strzelałem do niego, zawiesiło mi się coś i dupa. Czego ty ode mnie oczekujesz?
Dobrze, nie udało mi się uzbroić. Właściwie przejąć.